Rolletic jest urządzeniem służącym do masażu i rehabilitacji. Masaż na urządzeniu Rolletic oparty jest o zasady masażu limfatycznego, czyli kierujemy masaż w kierunku limfatycznym do węzłów chłonnych, pachowych i pachwinowych. Masaż na rolleticu zaczynamy od stóp. Masujemy punkty akupunkturalne, które znajdują się pod stopami. Jest to bardzo przyjemny masaż, bardzo relaksuje. Stopy masujemy od czterech do ośmiu minut.
Masaż łydek poprawia funkcjonowanie układu limfatycznego, usuwa napięcie i zmęczenie mięśni. W ciągu pierwszych czterech minut następuje aktywizacja układu limfatycznego. Powyżej tego czasu kształtuje się mięsień trójgłowy.
Masujemy teraz dolną część pośladków. Jest to pozycja, która pozwala w sposób skuteczny rozbić tkankę tłuszczową, zniwelować celulit, który znajduje się na tylnej części ud i na pośladkach. Podnosimy sobie jednocześnie mięsień pośladkowy. Pozycja dolna część pośladków nie jest ograniczona czasem. Pani, która masuje tą partię ciała, może sobie nawet masować ją dziesięć minut. Działanie masażu na urządzeniu Rolletic to jest na pewno usprawnienie przepływu chłonki, jest to działanie na cały układ immunologiczny, czyli odpornościowy. Na pewno będzie to likwidacja wysięków, obrzęków i takich zmian, które wynikają z zaburzenia krążenia limfy. To będzie usunięcie toksyn. Podczas właśnie tego masażu, w momencie, kiedy przemasowujemy całe ciało, kierujemy chłonkę w kierunku kanałów limfatycznych i odprowadzamy wszelkie zanieczyszczenia, które transportuje limfa na zewnątrz i tym sposobem cały nasz, cały nasz organizm dokonuje oczyszczania. Masaż pleców, bardzo przyjemny i relaksujący masaż, pozwala rozluźnić mięśnie przykręgosłupowe, eliminuje ból tych mięśni i pozwala się zrelaksować.
Masaż dolnej części brzucha wzmacnia mięśnie osłabione po porodzie lub operacjach ginekologicznych. Przede wszystkim wzmocnieniu ulegają mięsień prosty brzucha i mięśnie skośne.
Na urządzeniu Rolletic nie mogą się masować osoby po przebytych chorobach nowotworowych, osoby, które w organizmie mają jakieś stany zapalne, infekcje i tutaj na pewno będzie przeciwwskazaniem gorączka między innymi, osoby, które, panie, które są w ciąży, osoby, które mają niewyrównane nadciśnienie w organizmie i nieleczone, choroby serca na pewno będą przeciwwskazaniem, zaawansowana osteoporoza, tuberkuloza kości, czyli gruźlica kości i choroby skóry, które byłyby ewentualnie przenoszone na drugą osobę.